Głupie rzeczy, które robią bogaci mężczyźni. Nie wszyscy, ale dużo z nich. Są zamożni, mają dużo czasu i są bardzo niecierpliwi w tym, aby poznać odpowiednią, fajną dziewczynę. A to jest właśnie recepta na katastrofę. Bogaci mężczyźni myślą, że drogie prezenty zwiększą ich atrakcyjność w oczach kobiet. W niektórych kręgach społecznych mężczyźni są przekonani, że kobiety poszukują zabezpieczenia finansowego. I to właśnie może ich skłaniać do wykorzystywania swojej zamożności. Filmy, seriale, reklamy przedstawiają mężczyzn, którzy zdobywają serca kobiet poprzez drogie prezenty. Bogaci mężczyźni na wysokim poziomie często mogą myśleć, że wszystko mogą kupić lub sprzedać, w tym relacje międzyludzkie. A tak dokładnie nie jest. Wartościowe kobiety, które poznaję, z którymi mam przyjemność pracować, nawet mogą się przestraszyć, że mężczyzna w ogóle proponuje im zakupy od pierwszego spotkania. I chętnie chciałyby być zaskoczone w inny sposób. Więc może warto się nad tym zastanowić.